Elo, elo, dzisiaj druga część Superhero Tycoon. I trochę sobie uzbierałam, bo aż 400 tego. Więc otwórzmy dwa. I zobaczymy, co wyleci, ale dobra, słabo. Nie pytajcie. Dobra, zaczynajmy. Runda się właśnie rozpoczęła, a ja nie mam automuchy. Dobra, czyli wyłącz, włącz, wyłącz, włącz. Dobra, jest szybko. Szybko lecimy. Szybko. Zobaczymy, gdzie dolecimy. Co to daje? To daje, to. To daje. To daje. To daje. To daje. To daje. A to to. Więc bardzo fajne rzeczy są. No ale ledwo co na 100 wbiliśmy. Więc najlepiej nie jest. A w sklepie coś można kupić? O, zadania są. Zdobądź, wydawaj klejnoty, passgate, otwórz jaja. Aha, dobra. Jedno zadanie już kończymy powoli. W sumie u mnie nie tak powoli, no ale kończymy. No nawet w połowie nie jesteśmy, ale za chwilę będziemy. Jednego zadania. No, będziemy musieli za chwilę 25 klejnotów wydać, widzę. Ale to się ogarnie w swoim czasie. Więc pierwsza linia za nami, nice. No zobaczymy, jak pójdzie. Sorry w tle. Dobra. No jeszcze jedno gate jest. Dobra, nie zdążyliśmy. No ale mamy trochę te wygranych. To znaczy ten. O kurczę, a tu? Tu potrzebuję aż 6, dobra. A więc dobrą rękawicę. Każdy kamień daje 50%, dobra, nieważne. Klikamy ile sił w rękach. Ora, klikamy mocniej.
Dobra, mamy tyle. Nie tak źle. A więc lecimy. Już na początku nawet dobrze poszło. Pierwsze zadanie ukończone. Dobra, wiem, jak wydamy te dużo klejnotów. No więc zbieramy. Ciekawe, co dostaniemy za wszystkie zadania. Ale te zadania są proste. A więc wbiliśmy na 100. Właśnie. Właśnie na 500. Co mi da peleryny? Co za 500? To też za 500. Jak się ta grupa nazywa? Tu R A Studio. Nie ma takiego kodu? Myślałam, że jest. Bo chcieli pewnie się zareklamować. <clears throat> A więc polecimy już dalej, bez przedłużania. O Jezu, co? Kupujemy to. Kupujemy to zdecydowanie. Jak to nie ma wystarczy? A, tych czerwonych to trzeba. Ja nie widziałem, że czerwonych na serio? No dobra, kupmy za 200 gemów to. Możemy ulepszyć je. A czy to się opłaca? Nie. Otwórz 5 jaj, więc dokończmy to zadanie. Zobaczymy, co dostaniemy. To chyba ostatnie, jak się nie mylę. Dostaliśmy 500 gemów, aż? 500? Dobra, otwieramy. Najrzadszego praktycznie trafiliśmy. Dobra, widzowie, kolejna część nastąpi. Ten odcinek jest krótki, dlatego za chwilę jest kolejna część.